Mój zaginiony brat, patrzcie.
A jak siemano?
<laughs>
Dzisiaj mamy dwóch rudych. Witam. W najlepszym teamie w Polsce.
Team Gola!
Team Gola!
Team Gola!
Fajnie cię widzieć.
Co przygotowałeś na dzisiaj?
Zrobimy sobie fajny trening. Zobaczę, jak twoja forma.
A ty masz ciuchy na trening w ogóle?
Chcę, żebyś był, oczywiście, żebyś był jak najbardziej przygotowany i gotowy do... Jest coś, nie?
Proszę cię.
Jest! Team Rudy! Jestem bardzo zadowolony z tego zawodnika. Myślę, że punkcik będzie dla mnie.
To jest jedyna pewna przegrana w teamie Boxdela.
A jak sądzisz, nasz team wygra czy przegramy?
Są wyrównane szanse też, szczerze mówiąc.
Wyrównane, nie?
No, Wojtek Boxdel zaproponował mi kilka tysięcy za to, żebym przegrał walkę. Co ty na to?
Fake. Dobra, nie chcę nawet słyszeć takich głupot. Idziemy. O, dawno nie byłem na sali.
Ile ty teraz ważysz w ogóle?
Wiesz co, ważyłem 90 rekordowo już i dobijam znowu, ale teraz 8,5 znowu. A ty?
To schudłeś trochę. No ja teraz trzymam sobie 80, nie?
Zapraszam naszego naczelnego zawodnika.
Usiadłeś właśnie ten, na miejscu zakazanym.
Właśnie chciałem mówić. Czemu?
Bo tu jest miejsce trenera Andrzeja Kościelskiego. Też to zrobiłem, jak pierwszy raz wszedłem tu na salę.
No spoko.
Na szczęście przeżyłem.
Spoko, nie?
<laughs> A patrz, jak zmienił miejsce od razu.
Zawsze tu w sumie siedziałem, jak z Pawłem ćwiczę, wiesz?
To właśnie dlatego, że trenera Andrzeja nie było.
Ale szanuję trenera, także...
Dzisiaj jest fajny strój mam w ogóle na trening.
Jak fajnie. Team Gola.
No, zrobiłem sobie koszulkę.
Tak?
No.
To jest to?
No.
Czemu takie wielkie?
Bo lubię oversize.
No i co?
Źle?
No i co tu jest pod...
Idę się wysikać.
<laughs> Ściągaj to!
Dlaczego?
Nie rób, że żartuję.
Nie, no dobra, nie będę taki.
Stańcie obok siebie.
My?
<laughs> Bracia zaginieni.
<laughs>
Ale jednak, no, brakuje ci, stary, nie? Brakuje ci tej rudości troszkę.
Tak, ja jestem taki bardziej intensywny, nie?
Nie, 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 serio, stary.
On jest podrabiany.
Słabo, słabo, stary, słabo, słabo.
Nie ma drugiego takiego, no bądźmy szczerzy.
Mało taki marchewkowy. Ja muszę dbać o swój team. Żeby ciebie do zwycięstwa!
Ale mamy opiekuna.
To jest pełna profeska.
Z takim motywatorem nie ma szansy na przegraną, nie?
Uuuu, Team Patrykos, kurwa! Najgłośniej będę krzyczał tam w oktagonie, stary.
Ej, właśnie, bo wy będziecie mogli stać w narożnikach naszych i krzyczeć.
Nie no, aż tak to nie.
<laughs> No dlaczego nie? Patrzcie, ładna?
Co, Boxdela masz tam wytatuowanego?
Nie, mam podobiznę mojego przeciwnika.
A, można to dwojako rozumieć, gdy jest na twojej ksywce takie coś.
No a gdzie to miałem umieścić? Wcześniej miałem pączka przy walce z pączkiem, nie?
A, fajne.
I tutaj ja mam właśnie taką zajawę, że na każdą walkę będę sobie, wiecie, robił taką...
Własną dedykowaną szczękę.
Ta, no, że jednocześnie też taka pamiątka fajna będzie.
Czyli teraz masz tam klaun. Czyli sugerujesz, że twój rywal jest klaunem.
Ta, bo walczę z klaunem. No nie sugeruję, tylko jest klaunem.
A czemu tak uważasz?
Jak mam ci wytłumaczyć tą definicję?
Ale czemu ci podpadł, że jest klaunem?
Widać, jak Wojtek Gola słucha i ogląda konferencję, nie?
Ja będę mógł cię tak bić w brzuch i będziesz napinał, a ja będę bił i jak długo wytrzymasz.
Możesz se pouderzać. Bo jak trafisz mnie gdzieś, nie wiem, w splot, oddam ci, ale dwa razy mocniej.
Jak oceniasz przygotowania Patryka do walki? On chyba zmotywowany taki jest, nie, gościu?
On jest bardzo zmotywowany. No.
Nie jest takim gościem, że trzeba go wyciągać z łóżka i namawiać.
Nie, znaczy, no tak na poranne treningi nie do końca, ale
Znaczy nie no, wstaję i chodzę na każdy, ale z tym wstaniem z łóżka to już trochę dłuższa historia, nie?
czasem się spóźnia. Ma o tyle gorszą sytuację, że on ze mną teraz mieszka, nie?
Łe, no to zajebistą ma sytuację właśnie. To jest dopiero motywacja. Tutaj szacunek, bo naprawdę stary. Ile lat już trenujesz?
Ja niedługo, teraz mi 8. rok się zaczął.
No to To trochę jest, nie? I na takim fajnym tempie. Powiedz mi, Patrykos, jakbyś wygrał z Kubą Postem, jeżeli by ci się jakimś cudem udało?
To jeszcze raz powtórzcie tą scenę.
<laughs> Masz jakieś plany dalsze na wyzwania?
<laughs> Mam, znaczy na pewno jest jedna osoba, z którą bym chciał w przyszłości zawalczyć. Nawet o tym powiem.
Może wyzwiesz kogoś.
Ta, no.
To co? Biegamy? Coś ten? Dawno nie ćwiczyłem. Fajnie, fajnie tak na matę wrócić. Mam w planach powrót. Troszkę odpocząłem psychicznie, fizycznie, więc mogę sobie wrócić tak na chillku.
Co tam z tą walką z hejterem? <laughs>
Chyba z Boxdelem chyba. Czy ja mogę dostać przeciwnika, do którego będę czuł jakąś motywację, że chcę wyjść, że chcę go rozwalić, wiesz. Mi brakuje takiej ikry. Troszkę do Boxdela tej ikry nie mam. Do hejtera to w ogóle tej ikry nie mam.
Do kogo masz?
No taki jakiś taki świrem fajnym, kurde.
Prócz mnie, no bo ja bym ci najebał, nie?
Takim coś z podobnych gabarytów też ze mną. Wcześniej myślałem troszkę nad Pasutem, ale teraz go bardzo polubiłem, więc nie. Albo jakimś gościem takim, no nie wiem, masz pomysł? Walczyłem z takimi dosyć ciężkimi rywalami. Walczyłem z Maczyną, z JMX-em i walczyłem z Rafonem, nie? A przydałby się ktoś taki też dosyć ciężki, ale taki zadymiarz trochę, nie?
Ale ty nie jesteś zadymiarzem, to czemu chcesz walczyć z zadymiarzem?
Nie no, jestem. Jakbym dostał zadymiarza, to...
<laughs> Ale twoja walka w Anglii była fajna. Ten gościu był fajny.
No tak, i ja go dymiłem, ja cały czas dymiłem.
Ty się wtedy fajnie odpaliłeś wtedy. No ja po angielsku nie umiesz, ale jakoś ci to tam wyszło, nie?
Znaczy, no właśnie całkiem nieźle mówię po angielsku, na ironię, bo będąc na konferencji stary i słuchając slangu ich i wychwytując to, jak mówią szybko, to nie jest łatwo do końca, bo ja angielski ogólnie tak na co dzień to mam całkiem niezły.
<laughs> No. Nie no, wiadomo, że w takiej sytuacji...
Ale siedząc na konferencji, gdy słyszysz stary angielski slang, gdzie wiele ci mówi naprawdę bardzo szybko angielskie żarty, a ty musisz wyłapywać, no to nie, to serio, to nie jest tak, że wiesz.
No. Wiesz, niektórzy mają problem, żeby na naszych konferencjach się połapać dookoła tego ze wszystkim. Więc fakt, tu coś w tym jest.
Ja wyszedłem, jak wtedy go wyzwałem 2 tygodnie przed walką i powiedziałem it's very spontaneous decision. I ludzie do mnie pisali spontaneous, to za idiota! Nie ma takiego słowa. A jest takie słowo, wiesz co chodzi? Jest takie słowo normalnie spontaneous, istnieje takie słowo jak spontaniczny, a ludzie myślą, że ja to wymyśliłem. I to był taki mem trochę, że gościu gada jakieś pierdoły, spontaneous. Mocniej czujesz się w stójce czy w parterze?
Tu i tu czuję się spoko. Ale wiadomo, że w stójce bardziej widowiskowo, nie? A też mi zależy na tym, żeby dawać ludziom jak No jak nadarzy się taka okazja, to od razu go ładuję.
Chcesz go znokautować?
Ta, ale myślę, że ta. Myślę, że jest to mocno do zrobienia.
Techniki nokautujące ćwiczycie.
Najlepszy knockout wychodzi, jak go nie planujesz, to mi zawsze trenerzy powtarzają.
To prawda.
Walka z cieniem, nie?
Objęcie obrotowe. Ładnie. Może jakbyś wątrobę, to zapiera w piersiach.
Jest moim mentorem!
No ja?
Team Gola!
Zobacz, jaki szybki. Patrz, patrz. Jest szybki. Błyskawica! Zdeterminowany zawodnik to jest. Zdeterminowany do zwycięstwa. Bardzo chce wygrać.
Ja wygram, a nie chcę.
Lewy, lewy. Wierzę w ciebie.
Odpocząć teraz pół godziny, nie?
<laughs>
Ty, sparowałem z Malczyńskim ostatnio. Z Dawidem, z Marcinem też w sumie.
Jak to było z tym sparingiem? Bo Dawid mówi, że poszło po jego myśli.
No on mnie mocno trzymał na dystans, nie? Ja tutaj nie mogłem do niego za bardzo podejść. Fart fartem mocno mnie okopał nogę, no ale jak już szedłem w nogi i go paliłem, no to kontrolowałem, nie? A w stójce to normalnie trzymał mnie na dystans.
Tak, tak, jest wysoki.
Pierwszą rundkę sobie zrobicie akcja na akcję, dowolną, ale luźną, tak nie?
I rozgrzewkowa jeszcze.
Tak. Ty robisz akcję.
I Wojtek odpowiada akcją.
To już miałem gałdę. Ty, kono.
Powinieneś być mi wdzięczny.
Za co?
Będziesz miał chyba jedną pewną wygraną przynajmniej w swoim teamie.
Wierzę w ciebie mocno.
Wojtek, jakiś bonus za knockout może, co?
Coś myślę.
A, i to mi się podoba. 5 koła za knockout.
Nie, nie.
No.
Ja już wymyślę sobie.
Ja robiłem, przez ostatnie tygodnie robiłem 11 jednostek w tygodniu, no.
Co ty gadasz?
No.
Jesteś w pełnym sztosie. No to weekendzie.
Tak.
Ładnie, szanuję. Team Gola. Ponownie Grzegorz. Okej? <laughs> Piękna walka.
Dzięki. Tak zakończy się walka z postem.
Ładnie.
Zwycięstwem dla Team Gola.
Myślę, że szybciej.
Na te słowa czekałem, nie? <laughs>
Pamiętaj, że ten sparing, i tak mimo że było luźno, to jeden z najcięższych zawodników Fame'u. Ciężko cię ustrzelić, no jesteś w sztosie, wiadomo, no mega. 99,9% na zwycięstwo.
Widziałeś kursy na Betclicu?
Ile?
Ej, ja szczerze jestem mega zaskoczony tymi kursami. Znaczy spodziewałem się, że będzie na mnie kurs na zwycięstwo, ale nie, że będzie taka przepaść. Jest 1,15 do 4,92 chyba, czy 3. To jest chuj dużo.
Dobry początek dla teamu Gola będzie.
Przez chwilę będziemy wygrywać. <laughs>
Dzwonimy do Boxdela, żeby go troszkę podwiać.
Ciekawe, czy odbierze. Pewnie od niego nie odbierze i ja zadzwonię. <laughs> Co jest, Wojtek, bo ja, stary, odsypiam weekend.
Wierzę. Team Gola!
Powiedz szczerze, nie? Powiedz w tym momencie szczerze, jak się czujesz z tym, że masz jedną porażkę pewną, Michałku?
Pierdalaj, rudy śmieciu.
<laughs> On już wie, nie? On już wie. On jest smutny, że mnie nie ma z nim.
Myślę, że tak. Jak tak można, nie?
To jest włodarz, nie?
Brzydko powiedział, nie? Brzydko, nie?
Brzydko, czekaj, dzwonię do niego, wyzywam go.
Jaki chuj, nie? Zwyzywaj go. Ja to w szoku jestem, nie? Ja pierdolę, to za chuj, nie?
Wiesz, bo ludzie tego nie widzą, ale z nim jest właśnie takie życie, nie? Z nim się inaczej nie da gadać. On teraz nie odbierze, nie? Byłem w stanie uciąć sobie teraz rękę, że już nie odbierze.
Czyli się totalnie zlekceważył i poniżył.
Ta, no, to jest Boxdel, nie?
Tym bardziej musisz pokazać.
Dlatego teraz nawet nie mam żadnych skrupułów, żeby upierdolić mu to zwycięstwo, nie?
Upierdolić, nie? Tylko Team Gola.
Yeah!
Czekaj, wyślę mu zdjęcie.
Z fakerami. No, dobrze.
Ciekawy jestem, jak będą działali, bo on zrobił ten kanał, nie? Gdzie ma nagrywać te filmiki ze swoją drużyną, więc ciekawy jestem, co tam nagrałem.
No spoko, no trzymamy kciuki. Ja myślę, że zrealizuję.
Ja też.
Dobra.
<laughs> Dzięki, Wojtek, to dla mnie bardzo wiele znaczy.
Coś umiesz.
Doceniam to słowo.
Dziecko fejmu.
Dziecko fejmu.
Patrykos chce współdzielony post.
<laughs> A, to jest soniaki ten, to soniaki kardiologiem.
Współdzielony post chce.
Weźcie, ty komik, nie? Się odezwał tutaj, stand-uper.
Ale co, chcesz współdzielony post?
No mogę ci zaakceptować, jak wyślesz zaproszenie.
Nie, spoko, zróbmy to zdjęcie.
Był rabat na ryby, które rekin pożarł.
Był rabat na ryby, które rekin pożarł.
O kurde, Wojtek Gola! Team Gola!
Yeah!
Ryba, rower, rak, rakieta.
Ryba, rower, rak, rakieta.
Szef nieruchomości przyprowadził do biura roztrzepaną roszpunkę.
Szef nieruchomości przyprowadził do biura roztrzepaną roszpunkę.
Dobrze, ej, dobra, nie no. Szacun, więcej go nie męczę, bo zdałeś.
W jaki sposób?
Patrz, ty nie mówisz ry, ja jestem rudy, Boxdel jest gruby. No kurwa, całe uniwersum fejmu. <laughs> Mamy jeszcze rozparę medyka.
Ale... Boxdel chce schudnąć. Ja chcę się nauczyć mówić R.
Ty... A ja się nie chcę przefarmować. <laughs>
Chyba że łatwiej z nas wszystkich. Wbijaj na Instagrama Patrykos Official z kropką na Wojtek Gola.
Dokładnie. <laughs> Bez kropki.
Na Wojtek Gola, gdzie jest totalny szał, najlepsza relacja na świecie.
Nie no, u mnie jest jeszcze większy szał, więc wbijajcie, nie?
Wbijajcie, naprawdę, tam u Patrykosa to mega się dzieje.
<laughs> Dzięki za trening.
Hello.